Dobra, on prędko nie wróci. A nawet jak wróci, no to... To czeka go niespodzianka. Co, kto to jest? No nie. Kolejny silniejszy przychlast. Przychlast. To już chyba stałe moje ten. Będzie stałą częścią programu. Nazywanie wszystkich nieprzyjaciół przychlastami. Ale nie, to akurat jest przychlast. Spójrzcie na jego wojsko. Żałosne. Chociaż znając jego, to on raczej ucieknie. Ewentualnie pójdzie w stronę miasta. Ja już dobrze znam zagrania komputera. Nie jest to dla mnie niczym nowym. No niestety chyba znowu się nam dostanie po generatorze. A to chuj. Widzieliście ile przebieg? Gościu. No kurwa. I oczywiście musiał trafić. Dobra. Trochę powagi. No jest... O nie, nie mamy... Nie mamy złota na... Niedobrze. Chociaż mamy, to tu mam faktorię handlową po drodze. Bo ja raczej nie zdążę tam dotrzeć na czas. Dobra, posprzedawamy co nieco. Teraz priorytet to wybudować zamek, bo ja podejrzewam, mam, ta mam takie przeczucie, że nie zdążymy. No akurat. I pewnie nam za jednego kamienia. Tak myślałem. Spoko, na tą ewentualność też się przygotowałem. Dobra. Dogonię go? No niestety, tak jak przewidywałem, go nie dogonię. Ale on może mieć problem ze zdobyciem miasta. Taki niewielki. No już się wycofuje. Już... On! O nie, nie, nie! Nie, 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 nie zgadzam się. To jest bezczelność. Ukradł moją łódź, którą zbudowałem własnymi rękami. Nie ma mowy. Gnoju, szykuj się.
No i nie wyszedł. Ale zostaw łódź. Oj, teraz, teraz to se gracz prze, niebieski przejebał, tak delikatnie mówiąc. Nie dość, że ukradł mi łódź, to jeszcze musiałem ją zniszczyć. Mały zasraniec. Dobra, lecę. O Boże, w cztery. A w cztery dni będę się, a w cztery dni będę się tam... Yy, yy, wiecie. O, już problem z karawanami widzę. A ja się tym do tej pory nie zajął. A nie, chyba dopiero teraz się on pojawił. Nie wiem. Dobra. Ej, nie ma, nie ma problemu. Co się odwlecze, to nie uciecze. Zaraz się tymi karawanami zajmę. A, to, to oni. Okej, już. No to już wszystko w, w porządku. No niestety ruch na wodzie ma się nijak do tego ruchu. Ale chyba zdążę na czas zro- coś zrobić z tą kata... A już przy, przy okazji tu jest jeszcze jakieś miasto. I w dodatku słabo chronione. Powiem wam tak, że nic nie poprawia mnie humio- mi humoru jak... Yy, jak yy, znajd- natykanie się na niechronione miasta. Albo prawie w ogóle chroni- niechronione. Cyklopów nie mamy. Czekamy. Dobra, poczekamy na nie. Sami tam. Tam wiwern chyba jeszcze nie mamy, ale wiwern to mnie gówno interes. Znowu przychlast. Klaus. Santa Claus, kurwa. Ech. Dobra, ale to nic. Nie, powtórz. Jak już wspominałem, nie będę tolerował żadnych strat na poziomie... E, na poziomie niskim. No ewentualnie jeden goblin, bo to jest akurat chyba ofiara. Po prostu. Chodź no tutaj.
Dalej go nie mam w zasięgu. A wróć mam. Oczywiście. Się na wiwerny uwzięli wszyscy. O, i na każdym kroku morale. No morale właśnie mają tutaj lepsze prawdopodobieństwo, dużo lepsze prawdopodobieństwo niż e, właśnie szczęście. A ja mam trzy do szczęścia, a wszyscy... No też mam trzy. No. Może się uda temu... A nie, zamek, to wszystko jasne. Ale elegancko drzwi mi otworzył, muszę przyznać. No ja pierdzielę, ty jeszcze żyjesz? Jesteś najwytrzymalszym oddziałem zbrojnych, jaki na swojej drodze spotkałem. No, dziękuję. No i fajne jest to, że zdobyte miasto z miasta spalamy. Ma to swoje ten y, minusy w postaci, w takiej postaci, że nie możemy niestety już mieć pożytku, y, nie możemy mieć dochodu z tego miasta, ale przynajmniej y, mamy gwarancję, że przeciwnik nam go nie zajmie z powrotem. Nie musimy ich obsadzać. Więc grunt i, grunt i tyle chyba. Do, dobre i tyle znaczy się. Co nie? No, ale teraz to chyba mamy złota od cholery mi się... Z... A, o tym przychlaście zapomniałem. No może być problem, on może zdążyć do miasta. Ale miasto też nie jest jakoś słabo. O! A cóż to? Hmm, jeszcze jakiś gracz czerwony. Okej, czyli mamy chyba dwóch graczy na... A sprawdźmy przynajmniej, dokąd nas zaprowadzi ten... E... Sprawdzę, bo troszkę ryzykowne jest wchodzenie w niesprawdzone monolity. A, to tutaj. A już, no to się... Mamy już z głowy drugi. Dobra, dowodzenie niech będzie.
No ty niestety musimy zająć się osobiście. A mamy tam, okej, sprawdzimy nasze szanse. Wyzwanie, no pięknie. To możemy się tym nie obronić. Ale co to dla nas? Dobra, już wiwerny. Lepiej mieć wszystkie jednostki. To takie moje względy bezpieczeństwa. Dobra, chyba będzie szybciej, jak pójdziemy na piechotę. Tego nie chcę. A chociaż w sumie to lepiej, żeby przeciwnik nie miał tego. A, wycofał się. Dobre wieści. A nie, postanowił się wrócić i mnie pookradać jeszcze trochę. I chyba sobie kpi ze mnie w ten sposób żywe oczy, że gówno mogę zrobić niby. O, jeszcze sojusznicy? Dobra, wszystko. Inwestujemy w ochronę tych. Tak się składa, że jeśli chodzi o alternatywne jednostki. Aha, jakaś inwazja. No proszę. Kota nie ma, to myszy harcują, tak? Ale ba- najbardziej się martwię tutaj. Chociaż nie, wszyscy się... Choć, chyba że biegną prosto na Gotaja. Albo wróciło posiłki. Nie wiem. W każdym razie na pewno knuje coś niedobrego. Nie mam żadnych czarów przygodowych i teraz trochę żałuję. Dobra, teraz to pędzę na złamanie... Wiem, że tam są gospodarstwa, ale to może poczekać. Pędzę na, zło... na złamanie karku teraz. Bo e, moje ziemie są zagrożone, jak widzicie. Tak, zdeczka. Zdeczka są zagrożone. A mnie nie stać na ulepszanie wojsk.
Chociaż, czy ja wiem, czy tak bardzo zagrożony. Dobra, coś mi mówi, że lepiej chyba będzie go złapać. Tylko że on złapał y, stajnię, więc to nie będzie łatwe. Chociaż sprawdzę jak daleko... Chociaż on daleko nie jest. Ale i tak mam w plecy trochę. I pytanie, czy mi się opłaca go atakować. O, już mnie stać na tych tutaj panów. Stop. Uprzątnij burdel z karawanami, bym prosił. Ale lepiej róbcie tak, zamieniajcie tutaj na jednostki. Właśnie tak. I wejdź do miasta i je ulepszcie. No najlepsza taka moja... Taki mój najlepszy sposób. Dobra, a sprzeda... Nie, nie, bo i tak się nie da. A to se... Tutaj troszeczkę. Trochę drewna sprzedamy. Dobra, zrobię save'a. Bo naprawdę nie jestem przekonany co do pomysłu, żeby atakować yy, kogoś, który masz... Co ma średni poziom. Chociaż oni tam... Co oni mogą mieć? Magię światła, no to... Co nam zrobi magia światła? No już chyba zdobywanie kopalni z... No, jak już wróci na drogę, to na pewno... Oj, wrócił, ale jeszcze się... No niestety dalej mam w plecy, no to... Dam sobie spokój. Chociaż wiem, że to pewnie błąd, duży błąd i trzeba go... Bo on się może umocnić znacząco. Ale trudno, jak go nie go dogonię, to nic na to nie poradzę, niestety. Takie już życie. Bywa. Jo. Dobra, musimy się tutaj dostać. Byłoby fajnie, gdyby mi się udało to zrobić szybką podróżą, ale jak znam moje... A, nie, na... w życiu. Siła czaru dwa. Masakra. Ojeju, co się stało? Czyżby zniszcz... miasto zniszczone? Dobra, trzeba uważać na gracza czerwonego, on jest potężny.
Dobra, na razie nie będę zostawiał miasta bez ochrony. To niebezpieczne. Nie, odmawiam. Wiecie co ja jeszcze zrobię? Kupię talizmany. Oni chybiż może się przydadzą. Chociaż pięćdziesiąt many to nie wiem czy... Mam pięćdziesiąt many? Dobra, przestańcie się ruszać. Wiem, że knujecie na mnie coś złego. Albo nawet bardzo złego. pięćdziesiąt many, tak myślałem. Nie jest to wymarzony poziom many. A, poulepszajmy co jest do poulepszania. Kurde, co ja zrobiłem? Taki mi się śmietniczek zrobił. No, tylko trzy... Stop. A, mnie to nie interesuje. No to w sumie drugi poziom. Bo co z tego, skoro nie mogę skorzystać z tego czaru? Właśnie nie będę rekrutował z innych tylko po to, żeby ich sprzedać, bo to byłoby mniej więcej na takiej samej zasadzie. Czekajcie, tylko zaję przykład. Że... Że kupię ten... Że kupię złoto za tysiąc yy, dolarów i sprzedam za, znowu za tysiąc dolarów. Albo nawet chyba jeszcze mniejsza oferta. Dobra, wami gnojki zajmę się później. Już poziom powinien spaść mi na niski. Tak myślałem, niski. No to macie pecha.
Hej, wodzu! Znaleźliśmy skarb! Niedaleko. Wielu wrogów. Pokaż im, że Gotai największy i najsilniejszy.
Urse. Proszę bardzo.
Przepraszam. Chciałem głośniej. Yeah. Dobra, pełna ofensywa. Nie będziemy się opierdalać. O nie. Nie, nie zrobisz ruchu. Nie pozwalam. Wy też się nie spieszcie. No, wystarczyłoby tylko o jedno oczko ich opóźnić. O jedno. Ale nie. Chociaż w sumie to chyba będzie zbędne. Nie, oni mogą mi zrobić krzywdę. Taką troszkę większą, więc ja się wycofam. Ja już wolę, że mi wiwerny. W sumie jedną, kurde, to weź poszalał. No to weź zaszalał. Ziomek. Dobra, komu dać potężny cios? A spróbuję nim. Ty się nie odzywaj. Dobra, najpierw wolałbym ich osłabić.